Witam wszystkich. Mamy dzisiaj 27 listopada 2022 rok, Pasieka Osięciny. Zajrzymy dzisiaj do ulika w domu. Zobaczymy, co tu się dzieje w tym uliku. Co my tu mamy teraz zrobić? Dobra, zajrzymy, zdejmiemy słoik. Zdejmiemy słoik. Oświetliłem dzisiaj lepiej. Będzie może lepiej widać to. O, jest tu pszczółka, coś tam brała. Ale widać, że trochę pobierają. Dobrze. Aha, temperaturka jaka tu jest. Czy to będzie widać? Czy nie widać? Jest. Widać chyba, ale przy latareczką. 19,8 stopnia Celsjusza. Dobrze, latarki nie naładowałem. Będzie trzeba przyświecić, będzie trochę kłopot. No ale nic. Może poradzimy sobie tak. No pszczółki, nie wychodźcie. Zobaczymy, co one tu narobiły. Przygotowałem rameczkę, w razie by była potrzeba włożyć. Tam z boku położyłem. No tą latareczkę zobaczymy. Cholera, nie naładowałem jej. No zagapiłem się. O! Mają tu coś? Pokarm. Pokarm. Ale jak słabiej świeci, widzę, ale zaraz może zgasnąć. Dobra, wyłączę, żeby starczyło na dłużej. Tu pokarmu sobie włożyły. Może to odsunę troszkę dalej. A zobaczymy, co tu jest na tej ramce. Ta ramka najbardziej nas interesuje. Co tu się rozwija, jak tu się rozwija. O, dobrze, powoli, powoli, powoli. Ciężka ta ramka się zrobiła. Widać to, czy nie widać? Tak musimy pokazywać. No. Trochę przyświecimy może. Trzeba zaznaczyć matkę, będzie lepiej widać, bo tak to jej tu nie widać w środku, co my tu mamy. No i zgasła. A lewa.
Będziemy musieli sobie radzić tak. Dzisiaj pszczoły akurat to jest dzisiaj rano. Wszystko w większości siedzi prawie, że wszystko w uliku. A roba, nie naładowałem latareczki. O, coś tu widać. No w środku jest czerw, widać. W środku jest czerw. Gaśnie nam. Już coraz szybciej. No, tu jest w środku czerw. Ale tu jest wokoło pokarm obłożony. Pszczoły już się pewnie wygryzły tamto pokolenie. Bo pszczół jakby, może nie tyle, że przybyło, nie, mało jest, wyszło. Pszczół na zewnątrz. Temperatura tu jest 19, było niecałe 20 stopni. Być może, że troszkę niższa temperatura jest. O, tu mam rameczkę. Gdzie tu jest? O, uszykowałem. No, taką rameczkę. Wąska jest akurat do czerwiu. Zobaczymy, czy to zainteresują się tą rameczką. Włożymy ją tu. No, dzisiaj jest taki film. No, nie przygotowałem latareczki. No i co? A, chwila, moment. Co ja chciałem zrobić? Włożyć ciasta trochę proteinowego. Też nie przygotowałem. Ale mamy tu bliziutko. Włożyć trochę i może w tą ramkę, na tą ramkę ciasta. Troszkę chociaż. Nie dużo, ale troszkę. Troszkę rozgniotę. O, rozluźniła się już. Tą rameczkę wyjmę jedną ręką, to będzie wszystko tak szło. O, już się zainteresowały, widzicie? Tak ładnie. Położę gdzieś tu tą rameczkę, żeby pszczół nie pognieść. O, tak. O. Dwoma rękoma jest inaczej, jedną. O, to i może, żeby było to O cholera. Czy to coś z tego wyjdzie nam? Chyba nie bardzo. Nie. Nie chcę się tu wcisnąć. Zrobię inaczej. To powinno być uszykowane już wcześniej może. O, dobra, tak. I to z tego ciasta teraz się zrobiło. Zrobię dwie porcje mniejsze. Jedną ręką jest wszystko tak idzie trochę mizernie. Położę tu może na ramkę. O, tak się klei, widzicie wszystko. O, jak to się klei. I tu jeszcze taki kawałek mam też. To przedzieliłem na pół. O, i to weźmiemy na tą drugą. Położymy rameczkę. Kurczę, widzicie, się wszystko klei. Moment. To powinno być w czymś chyba, ale taka mała ilość, to jakoś to sobie pobiorą. Nie muszę wyjąć i wyczyścić rękawice. O. Wyjąć i wyczyścić, dobrze. Już mam praktycznie prawie że czyste. Dobrze, dobrze, dobrze. Już, już, już. Będziemy dalszy ciąg. I zobaczymy, co to, czy to coś wspomoże je, czy nie. Mamy różne ciasta, to już na poprzednim filmiku pokazywałem. Możemy różne ciasta podawać, proponować tym pszczołom. Zobaczymy, co one będą, jak będą reagowały na to. Tu też ich trochę jest. I pokarm tu jest. A tamta rameczka jest taka akurat do czerwiu. No, coś tu się... Chyba wezmę na następny film. Ten ulik jest Bardzo zdewastowany. I na następny film chyba przełożę do nowego ulika wszystko. Będzie to lepiej funkcjonowało, lepiej pokazywać. Mam nowe uliki. No i to tak to by wyglądało. I to powiedzcie mi, napiszcie może jeszcze. To myślałem, że to pszczoła, ale nie. Napiszcie mi, czy może by im ciasta dać pyłkowego, pyłku samego rozmoczyć i im dać na ramkę. Chociaż to ten pyłek widzę, że pobierają. Pyłek pobierają, funkcjonuje to jakoś. Ta wentylacja, co teraz jest zrobiona, dodatkowa jeszcze, też chyba to lepiej działa, bo lepiej te pszczoły funkcjonują, zdecydowanie. Zdecydowanie lepiej funkcjonują. Coś tam się wygryzło. Tam było chyba tak 5 cm na 5 cm czerwiu. Chyba tak, no. By było lepiej widać, gdyby ta latareczka działa. Ale no nie działa. Ale 5 na 5 gdzieś tak było, to komórek jest 10 na 10. Bo komórka ma 5,4. To tak nie będziemy już tam w szczegóły wchodziły dokładne, ale tak 10 na 10. 10 razy 10 to jest 100 komórek i z drugiej strony 100 to jest 200. Powinno się co 3 tygodnie teoretycznie, jeżeli taki tylko by był zarys, to powinno się wygryzać 200 pszczół w ciągu 3 tygodni średnio. A ubytku takiego nie ma, bo coś tam wiadomo, że coś tam odpada, ale takiego ubytku nie ma. To teoretycznie powinno przybywać. Wszystko w zależności, czy będzie czerw, czy nie będzie czerwiu. Jak będzie czerw przybywało czerwiu, to będzie przybywać pszczoły. Jak nie będzie, jak w tamtym roku stało wszystko na jednym poziomie, tak wahało się. Przybywało, stawało, przybywało, wahało. To utrzymywało się cały czas, takie też wahnięcia były troszeczkę. Ale utrzymywało się na podobnym poziomie. Zobaczymy teraz w tym roku przy tej wentylacji dodatkowej, co się będzie działo.
No i co? I zapraszam na następny film. Podoba się? Piszcie komentarze, łapki, subskrypcje. No i to tak by to szło. Dzięki wszystkim za uwagę. Do usłyszenia. Do następnego.